Podsumowanie Mistrzostw Świata 2024. Największe wrażenie zrobiła na mnie ceremonia otwarcia i koncert Linkin Park, który był absolutnie niesamowity. Ilość tancerzy, ich przebrania, wszystko robiło niesamowitą aurę. I jeszcze ta arena była tak cudownie oświetlona, jakby wzięcie smoka przez drużynę podczas gry sprawiało, że cała arena zmieniała kolor i to dawało taki klimat, tak się to oglądało.
Kibice mega oddali 20 tysięcy gardeł, które przy każdej akcji się ekscytowały, kibicowały. Tam się nie siedziało, tam się kibicowało. Prawdziwa żyleta w Londynie.
Ceremonia zamknięcia była niesamowita. Za każdym razem, jak po prostu ktoś podnosił puchar, to cały tłum po prostu szalał, a szczególnie fakt, że byliśmy tak blisko najlepszego gracza na świecie, jest po prostu niesamowite.